Bardzo serdecznie dziękujemy za udział w badaniu, które przeprowadziliśmy wspólnie z firmą IDG i ABB. Cieszę się również z powodu tego, że w webcaście uczestniczyło tak dużo osób, które zadawały wiele ciekawych pytań. Odsyłam do samego webcastu, natomiast postaram się w chwili obecnej szybciutko podzielić się z Państwem swoim punktem widzenia na badanie, które przeprowadziliśmy, jak również na jego wyniki. To, co widać wyraźnie w tym badaniu, że rynek jest troszeczkę podzielony, to znaczy są firmy, które nie posiadają jeszcze strategii w obszarze przemysłu 4.0, gdyż być może nie dostrzegają jeszcze potencjału bądź możliwości dla siebie bezpośrednio. Czasem również korzyści płynące z nowych technologii dla wielu, jak pokazał raport, nie są oczywiste. Natomiast z drugiej strony, patrząc na to, że jednak szklanka jest do połowy pełna, a nie do połowy pusta, widać wyraźnie w raporcie to, że firmy chcą adoptować nowe technologie, chcą się zmieniać i chcą za ich pośrednictwem budować swoją przewagę konkurencyjną i rynkową. W nowych technologiach też upatrują możliwość uelastycznienia procesów, jak również uelastycznienia swojej oferty produktowej. Pamiętajmy o tym, że żyjemy w czasach, gdzie ta właśnie personalizacja staje się coraz, coraz ważniejsza. Do głosu dochodzą zamówienia, które cechuje krótka seria bardzo specyficznych wymagań i do tego wszystkiego trzeba się przygotować, zarówno z punktu widzenia linii produkcyjnej, jak również zasobów ludzkich czy zasobów rzeczowych. Stąd wiele firm oczywiście posiada bazowe narzędzia, takie jak systemy ERP, systemy CRM-owe i to bardzo dobrze. Natomiast idziemy w stronę coraz większej automatyzacji, coraz większej ilości przeprowadzenia symulacji, a nie działania na żywym organizmie, na przykład fabryki. Stąd upowszechniająca się chociażby koncepcja digital twin, czyli takiego bliźniaka cyfrowego tego, co robimy. Wiele firm również wskazało na konieczność przeprowadzenia zmian w swoich procesach i optymalizacji tych procesów. Natomiast to, co mnie bardzo ucieszyło, to to, że wiele również odpowiedzi wskazywało na to, że coraz bardziej liczą się również obszary związane z pracownikiem, jego umiejętnościami, rozwojem tych umiejętności i pozyskiwaniem jak najlepszej kadry. To, co wydaje mi się, przed czym stoimy, to jest również oczywiście wyzwanie, przed którym stoi IBM, to jest edukacja rynku w obszarze tego, jakie są bezpośrednio benefity i korzyści w danych branżach, czy to paliwowej, czy chemicznej, czy rolniczej, czy wytwórczej. Dlatego, że bardzo często nie wszyscy mają dostęp do informacji mówiących o przykładach ze świata, czyli co w danej branży, jaka firma zrobiła i jakie efekty dzięki temu uzyskała. To, co jest również ciekawe, to dużo firm chce się zmieniać, ale również bardzo często ta zmiana jest na nich wymuszana. Wymuszana jest zwłaszcza w momencie, kiedy mają się partnerować bądź być podwykonawcą zachodnich kooperantów. Wówczas bardzo często wdrażają procedury, wdrażają rozwiązania, wdrażają narzędzia, o których wcześniej nie zawsze myśleli. I to fajnie, bo to podnosi ich z jednej strony zaawansowanie technologiczne, ale również w perspektywie czasu ich również konkurencyjność na rynku lokalnym bądź też rynku globalnym. Oczywiście jako IBM tutaj wspólnie z ABB dostarczamy różnego rodzaju systemy na rynku wspierające ten proces, od zarządzania właśnie osobami, zarządzania i optymalizacji majątku, jak również sterowania. Patrzymy również z dużą nadzieją na to, co się dzieje, jeżeli chodzi o technologie przyszłości, które będą odciskały, nazwijmy to, piętno, albo będą miały bardzo pozytywny tak naprawdę wpływ na rozwój branży i przemysłu, chociażby takie jak rozpoznawanie obrazu, uczenie maszynowe, jak również między innymi 5G, które może kompletnie zmienić sposób, w którym urządzenia, które znamy z IoT, czyli internetu rzeczy, między sobą się komunikują. Widzimy również bardzo mocno wchodzące urządzenia typu IoT i przenikanie się ich z istniejącymi systemami SCADA. Co to oznacza? Oznacza to to, że będziemy musieli zwracać w firmach przemysłowych coraz większą rolę na obszar bezpieczeństwa i zabezpieczenia informacji, jak również dostępu do urządzeń. Jak pamiętamy, systemy SCADowe są systemami tworzonymi od lat, można je nazwać systemami typu legacy, które się dosyć trudno zmieniają i dosyć trudno ewaluują. Bardzo często ich funkcjonalność zaczyna być uzupełniana właśnie przez często tańsze i bardziej funkcjonalne urządzenia typu IoT, czyli pochodzące z tego tak zwanego internetu rzeczy. Ale z drugiej strony właśnie będzie to wymagało dużej odpowiedzialności od firm oraz osób implementujących te rozwiązania, zwłaszcza w systemach produkcyjnych. Oczywiście zaczynamy od prostych rzeczy pod tytułem monitoring, natomiast coraz częściej schodzimy do poziomu wsparcia sterowania urządzeniami właśnie w ten sposób. Drodzy Państwo, jeżeli teraz lub w niedalekiej przyszłości będziecie mieli jakiekolwiek pytania związane z technologią, sposobami jej implementacji, być może będziecie poszukiwali rozwiązań dla swojej branży, chcieli posłuchać o tym, kto zaimplementował co często w innych krajach, jesteśmy do Państwa dyspozycji wraz z naszymi specjalistami z firmy IBM.